Czwartek, dwudziestego siódmego października. Witam Państwa Beata Wolańska. Dziś w aktualnościach. Specjaliści z infotechnologii z całej Polski na kongresie w Rzeszowie.
Za chwileczkę to samochodowi będziemy mówili, gdzie ma pojechać na zakupy, prawda, a lodówce, co, o której ma mleko nam podgrzać.
Młodzi z regionu tłumnie odpowiedzieli na apel o oddawanie krwi.
Nas to niewiele kosztuje, a komuś może to uratować życie.
Tysiące zniczy nie tylko z Podkarpacia zapłonie na polskich cmentarzach kresowych.
Tamtych Polaków trzeba wspierać i to taki, tak duchowo człowiek jest też podniesiony i tak z nimi jest się razem.
Na początek Ogólnopolski Kongres Profesjonalistów I T, czyli branży informacyjnej, który już po raz czwarty odbył się w Rzeszowie. Nieprzypadkowo, bo stolica Podkarpacia jest doskonałym miejscem dla biznesu związanego z nowymi technologiami. Działający w regionie klaster firm informatycznych zrzesza ich już osiemdziesiąt. Na całym Podkarpaciu jest ich kilka tysięcy i cały czas powstają kolejne, które szukają pracowników. Zdolni programiści nie mają żadnych problemów ze znalezieniem zatrudnienia, także w rozwijającym się sektorze infotechnologii.
Nowe technologie zmieniają świat, a firmy z Podkarpacia mają w tym swój udział.
Za chwileczkę to samochodowi będziemy mówili, gdzie ma pojechać na zakupy, prawda, a lodówce, co, o której ma mleko nam podgrzać, prawda, i niedługo nawet kranu nie otworzymy bez smartfona prawdopodobnie. W związku z tym informatyka zaczyna być wszędzie. Z naszego punktu widzenia to dobrze, dlatego że jej celem jest ułatwienie nam życia.
Tegoroczny kongres poświęcony był technologiom informacyjnym, czyli I T w biznesie. Prezes Stowarzyszenia Informatyka Podkarpacka przekonywał, jak ważne w przypadku firm jest ułatwianie sobie dzięki nim życia. Taki wydatek i inwestycja to namacalny zysk. Już w nowym roku mogą się o tym przekonać małe i średnie przedsiębiorstwa.
Będą musiały od stycznia składać jednolity plik kontrolny vatowski co miesiąc do Urzędu Skarbowego. To jest ogromne wyzwanie. Na razie przeszły to tylko duże firmy, ale tak naprawdę dotyczy to nas wszystkich. I bez informatyzacji nie wyobrażam sobie w ogóle spełnienia tego wymogu, ponieważ to nie jest coś, co się da zrobić w arkuszu nawet kalkulacyjnym.
Kongres adresowany był do prezesów i dyrektorów dużych przedsiębiorstw, ale też właśnie małych i średnich firm, bo korzystanie z nowoczesnych technologii to szansa na podniesienie wydajności i zwiększenie konkurencyjności. I to zarówno w przypadku dużego koncernu farmaceutycznego, jak i średniej firmy z Podkarpacia zajmującej się na przykład szyciem odzieży.
Są programy komputerowe, które planują produkcję.
Za, y, u, sprawiają, że y, likwidowane są przestoje. Sprawiają, że nie trzeba czekać na y, dostawę towaru, y, bo mamy zapasy planowane przez system informatyczny. Wszystko to można fajnie i zgrabnie zaplanować nawet w firmie odzieżowej.
Uczestnicy konferencji mogli dziś usłyszeć o wielu narzędziach ułatwiających prowadzenie biznesu, na przykład o tak zwanych analizach w trzecim wydaniu dostarczanych na czas. To system, który czuwa i myśli za nas, podpowiada, jaką podjąć decyzję, mówią jego autorzy.
Przykładem zastosowań może być praca handlowca, który na bieżąco dostaje informację, e, jakiego klienta odwiedzić, e, jaki jest, e, jaka jest historia transakcji z tym klientem, na bieżąco wie, czy płatności z tym klientem są rozliczone, czy nie.
Można było także usłyszeć, dlaczego warto korzystać z nowych technologii, tworząc na przykład internetowe działy obsługi klienta.
Co jest zaskakujące, większość klientów nie odchodzi od firm ze względu na niską jakość ich produktów, usług, niezadowolenia z samych produktów, a jednak z powodu niezadowolenia z samej obsługi.
Przedsiębiorcy wiedzą, jak istotne są zgromadzone na twardych dyskach dane. Ich utrata to jeden z najgorszych możliwych scenariuszy. Na kongresie zaprezentowano narzędzia, które mają temu zapobiegać. Jeszcze inną ofertą zaprezentowaną w Rzeszowie było wirtualne biuro prasowe, inteligentne narzędzie do kontaktów z mediami.
Które są dzielone na różne grupy wedle tego, co sobie w danym momencie życzymy.
W Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Rzeszowie brakuje krwi, szczególnie grupy A R H plus, ale też grup minusowych. Dlatego placówka apeluje o pomoc do wszystkich, którzy mogą jej udzielić. W akcję włączyły się szkoły i uczelnie wyższe z całego regionu. Co roku na Podkarpaciu potrzeba blisko sześćdziesięciu tysięcy jednostek krwi, żeby ratować ludzkie zdrowie i życie. To prawie trzydzieści tysięcy litrów.
Będziemy pana prosić po tym numerze wypełniać sobie w głębi korytarza. Dziękuję ślicznie.
Dziś drzwi Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Rzeszowie praktycznie się nie zamykały. I choć żeby oddać krew chętni czekali w długich kolejkach, nikomu to nie przeszkadzało. Wręcz przeciwnie, niektórzy, żeby pomóc, specjalnie się przygotowywali.
Próbowałam w styczniu, niestety nie udało mi się, ponieważ miałam za niski poziom hemoglobiny. Dlatego teraz, już na jesień, postanowiłam, że zmienię swoją dietę. Zaczęłam odżywiać się w taki sposób, aby było w, w mojej diecie także żelazo. I dzisiaj bardzo się ucieszyłam, jak zobaczyłam, że moje wyniki wszystkie są prawidłowe. I przyszłam tutaj i powiedziałam, że musi się udać.
Wszystko to w ramach akcji, która ma zachęcić uczniów szkół ponadgimnazjalnych z regionu do oddawania krwi. Jak się okazało, młodzieży nie trzeba było długo namawiać.
U nas to niewiele kosztuje, a komuś może to uratować życie.
Taka pomoc jest bardzo potrzebna, bo choć na Podkarpaciu krwiodawców nie brakuje, to krwi, szczególnie grupy A plus i grup minusowych, wciąż jest za mało. Stąd apele także do szkół i uczelni wyższych.
Dziennie wydajemy ponad trzysta jednostek krwi, więc żeby zapewnić cały zapas, musimy mieć co najmniej trzystu dawców dziennie. To jest naprawdę duże wyzwanie i gdyby nie to, że młodzież się angażuje, to byłoby nam trudno spo-, sprostać temu zadaniu.
Dziś krew oddawali uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego w Łańcucie i Zespołu Szkół Mechanicznych w Rzeszowie. Lista placówek, które angażują się w akcję, jest długa. Są na niej między innymi szkoły z Przemyśla i Niska.
Jest to takie podbudowujące, że nie mamy problemu, jeśli apelujemy, że jest taki odzew.
Tylko do końca września Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Rzeszowie wydało głównie szpitalom już ponad czterdzieści trzy tysiące jednostek krwi. Każdego roku to prawie sześćdziesiąt tysięcy. I właśnie tylu chętnych potrzeba, żeby ratować zdrowie i życie potrzebujących.
Wielki podkarpacki finał akcji Światełko Pamięci dla Łyczakowa już za nami. To prowadzona po raz jedenasty i koordynowana przez Telewizję Rzeszów zbiórka zniczy, które pierwszego listopada zostaną rozpalone na lwowskich cmentarzach. Jak co roku zaangażowały się w nią tysiące osób, a ostateczny efekt to dwadzieścia pięć tysięcy biało-czerwonych zniczy. Dziś przez cały dzień ze wsparciem rzeszowskich strzelców zbieraliśmy je i liczyliśmy. A już jutro razem z rzeszowskim P C K zawieziemy je na Ukrainę i przekażemy mieszkającym tam Polakom. Od rana na naszym parkingu i pod specjalnie rozstawionymi namiotami ani przez chwilę nie było pusto. Kolejne osoby przynosiły i przywoziły znicze zbierane w różnych zakątkach regionu. Bo jak się okazuje, Światełko Pamięci dla Łyczakowa stało się już tradycją dla wielu szkół i przedszkoli oraz całych miejscowości i gmin.
Zebraliśmy około tysiąc pięćset zniczy. W, w tą akcję zaangażowały się wszystkie szkoły z terenu gminy Lubaczów, jak również spoza gminy.
sto piątego Kresowego Szpitala Wojskowego. Ale były też mniejsze zbiórki, wszędzie robione z takim samym zapałem i przekonaniem, że to ważna sprawa.
Uważam, że to była fajna zbiórka, no i przy, przynosili to bardzo chętnie.
Ile udało się zebrać?
sto osiem.
Przychodziły też osoby prywatne, które przynosiły po kilka symbolicznych zniczy, aby pokazać, jak ważna jest pamięć o Kresach i związanej z nimi historii Polski.
Mamy korzenie w, w tamtych stronach, kochamy Lwów, byliśmy na Łyczakowie parę razy, łącznie przed otwarciem, pierwszy raz przed otwarciem cmentarza, no i taki sentyment. I dlatego chcemy też tam, żeby nasz udział był na tym cmentarzu.
Myśli pani, że to jest cenna akcja?
Oczywiście tamtych Polaków trzeba wspierać i to taki, tak duchowo człowiek jest też podniesiony i tak z nimi jest się razem.
Także zuchy i harcerze z Ostrowa już po raz kolejny przez cały październik prowadzili zbiórkę, a przy okazji poznawali historię Kresów.
Był taki okres, że myśmy podawali znicze już dawno, parę lat temu przez znajomych księży. A w tej chwili jest cudowna sprawa, że możemy tutaj przy, przyjechać. Dla nas to jest najszczęśliwszy dzisiaj dzień. To jest taka niezwykła lekcja historii dla moich harcerzy i zuchów.
Edukacyjna część akcji ma dla wielu osób duże znaczenie.
Żeby dzieci pamiętały, kim były Orlęta, kim, czym był Lwów w ogóle dla Polaków. Także wydaje mi się, że to bardzo istotne.
Po raz kolejny w akcję włączyli się też strzelcy i wolontariusze P C K. Nikogo nie trzeba było namawiać.
To bardzo szczytny cel, upamiętnienie naszych rodaków, którzy zostali tam na Kresach. No i tak jak i w poprzednim roku widzimy, że to jest bardzo istotne dla tych osób, które tam teraz mieszkają, pochodzenia polskiego.
Jutro wszystkie znicze pojadą do Lwowa, część rozdamy też Polakom z Mościsk, Strzelczysk, Pnikuta i Gródka Jagiellońskiego. Wszystkie zapłoną na polskich grobach pierwszego listopada, w Dniu Wszystkich Świętych. Bez umawiania się na wizyty i czekania w kolejkach kierowcy mogli dziś sprawdzić swoje ciśnienie i poziom cukru we krwi. A to wszystko w czasie kontroli drogowej. Dziś na Podkarpaciu policjanci i ratownicy medyczni wspólnie przekonywali kierowców, jak duży wpływ ma ich zdrowie na bezpieczną jazdę. Warto o tym pamiętać, bo przed nami długi świąteczny weekend, w czasie którego, aby odwiedzić groby bliskich, wielu z nas przejedzie setki kilometrów.
Mamy dzisiaj taką akcję, sprawdzamy poziom.
To nie były rutynowe kontrole. Policjanci zatrzymywali kierowców, sprawdzając ich trzeźwość, ale ratownicy przeprowadzali podstawowe badania. Akcję prowadzono dziś między innymi na Krajowej Dziewiątce w okolicach Głogowa Małopolskiego.
Uzmysławia ludziom, że warto takie badania rzeczywiście robić i że to nie zajmuje dużo czasu przede wszystkim. No i nie jest bolesne.
Zaskoczenie jest niewątpliwie. Na pewno miłe, tak. Miłe, bo y, można zbadać zdrowie, a portfel y, zostaje w tym samym stanie, w którym był.
Nie o zawartość portfela czy uniknięcie czekania w kolejkach jednak chodziło, bo wspólna akcja policjantów i ratowników zorganizowana przy okazji Dnia Ratownictwa Medycznego miała uświadomić kierowcom, jak duży wpływ na bezpieczną jazdę ma stan zdrowia.
Nieprawidłowy poziom cukru może wpływać na zaburzenia koncentracji. Pa, osoba kierująca pojazdem może być senna, nawet przy hipoglikemii dojść do całkowitej utraty przytomności, do, tak, do śpiączki.
Co w przypadku kierujących może skończyć się tragicznie, podobnie jak kilkugodzinna jazda bez chwili przerwy.
Wypoczęty kierowca to jest ten dobry kierowca, więc jak organizujemy już sobie jakąś trasę, wyjazdy dalsze bądź krótsze, pamiętajmy o tym odpoczynku.
Warto o tym pamiętać, zwłaszcza teraz, w okresie Wszystkich Świętych, gdy ruch na drogach jest większy niż zazwyczaj, a kierowcy mają do pokonania nawet kilkaset kilometrów.
Jeżeli moje wyjazdy są dłuższe niż powiedzmy cztery godziny, to zawsze staram się ze sobą zabrać coś do jedzenia, a przerwy myślę, że średnio co trzy godziny są wskazane.
Stanąć na parkingu, przerwać chociaż na piętnaście minut swój czas jazdy.
Jak przekonują policjanci i ratownicy medyczni, nie tylko prędkość, ale także stan zdrowia i samopoczucie kierowców wpływa na ich bezpieczną jazdę. Statystyki są alarmujące. Od początku roku na podkarpackich drogach doszło do tysiąca dwustu wypadków, w których zginęło prawie sto osób, a tysiąc czterysta zostało rannych. Karolina Ciesielska, Aktualności.
Kilka samorządów z powiatu krośnieńskiego oraz jasielskiego chce się wspólnie promować w ramach Fundacji Slow Beskid. Szczegóły omawiano podczas spotkania w dworze Kombornia. Samorządom zależy na zwiększeniu ruchu turystycznego w miejscach atrakcyjnych, ale dotąd mało popularnych, a wręcz nieznanych.
W gminie Korczyna atrakcjami, które przyciągają turystów, są Zamek Kamieniec w Odrzykoniu oraz rezerwat skalny Prządki. Co roku według szacunków odwiedza je blisko pięćdziesiąt tysięcy turystów, ale najczęściej są to wizyty jednodniowe, typowo wycieczkowe. Gminie zależy na czymś więcej, chce zatrzymać turystów na dłużej.
Którzy tutaj oprócz różnych atrakcji no, zatrzymaliby się to na nocleg i oczywiście no, skorzystali z, z, tego, z tego pakietu, który, który będziemy tworzyć i już tworzymy tutaj z Fundacją Slow Beskid.
Wspólna oferta samorządów i branży turystycznej ma zawierać pełną informację o atrakcjach, na przykład godzinach otwarcia kin, muzeów, pływalni i sposób dotarcia do nich. Do tego oferty sezonowe, zimą stoki narciarskie, latem wypożyczalnie rowerów i szybowanie na paralotniach.
Beskid jest doskonałym pretekstem do tego, żeby promować pewien większy obszar niż tylko jedno miasto, czy jedno wydarzenie, czy jeden festiwal, czy jeden koncert.
Krosno ma ambicje przyciągnięcia na dłuższy pobyt co najmniej stu tysięcy turystów rocznie. Na razie miejscowe atrakcje jak Centrum Dziedzictwa Szkła odwiedza co roku około czterdziestu tysięcy turystów. Jasło z kolei stawia na Muzeum Archeologiczne, czyli Karpacką Troję oraz Winnicę.
Priorytety w działaniach turystyki są ogromnie ważne, bo trochę innymi priorytetami będą się samorządy kierowały, a trochę innymi oczywiście podmioty prywatne.
Skończył się czas pojedynczych przedsięwzięć. I żeby zaistnieć na jakimkolwiek rynku dzisiaj, a, a szczególnie na rynku turystycznym, który jest rynkiem kapryśnym, potrzebne jest bardzo kompleksowe pokazanie, po co ktoś ma tu przyjechać.
Co ważne, Slow Beskid bez większych kosztów dla samorządów ma też koordynować kalendarz wydarzeń kulturalnych i artystycznych, tak by nie kolidowały one ze sobą.
Dziś czwartek, więc czas na interwencję aktualności. W studiu jest już Karolina Wik-Niezgoda.
Witaj. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj zajęłam się sprawą, z którą zwróciła się do nas pani Józefa, mieszkanka Zawady. Dom, w którym mieszka, znajduje się na skarpie na terenie narażonym na osuwiska. Nie ma tam też żadnego chodnika ani drogi dojazdowej do posesji. Pani Józefa, jak sama mówi, jest odcięta od świata i nie ma pieniędzy na budowę chodnika, co ułatwiłoby jej życie. Pani Józefa od siedemdziesięciu lat mieszka w niewielkim, starym, drewnianym domu w Zawadzie, w gminie Dębica. siedemnaście lat temu zmarła ciotka, właścicielka nieruchomości, i od tej pory pani Józefa mieszka tu sama. W domu nie ma łazienki, jest tylko mała kuchnia i jeden pokój. Kobieta utrzymuje się ze skromnej emerytury, która starcza na niewiele. Ale nie to jest największym zmartwieniem pani Józefy, tylko to, że dom znajduje się na skarpie na terenie, który ciągle zamaka i nie ma tu żadnego podjazdu.
Jest bardzo trudno do domu dojechać. Je- jeśli jest sucho, to traktorem, a jeśli pada i nie pada, to samochodem nie dojedzie, tylko piechotą. Yy, ostatnio był problem z wywozem, z przewozem tutaj węgla. Musiałam, musiałam nosić z dołu, spod powiatowej szosy we wiaderkach. Bardzo mnie to bolało.
Z tego powodu kobiety prawie nikt nie odwiedza. Jak sama mówi, najgorzej jest jesienią i zimą, a kiedy pada śnieg, wtedy jest praktycznie odcięta od świata.
Listonosz nie przychodzi, zostawia tam y, przy szosie u dalszej sąsiadki. Ja mówię, dobrze, niech będzie tak, albo do pani to tak wysoko, a trudno zejść, a jak jeszcze się śpieszy, to czapka na krzaku, <laughs> albo się można poślizgnąć, ile razy się poślizgnęłam.
Kolejnym problemem, na który skarży się mieszkanka Zawady, jest zablokowanie odpływu wód opadowych ze stoku, na którym znajduje się dom. Zdaniem kobiety to efekt przebudowy i podwyższenia drogi powiatowej, która łączy się z działką. O ocenę tej sytuacji pani Józefa poprosiła geologa.
Państwowy Instytut Geologiczny przesłał nam mapy tutaj tych terenów, znaczy powiatu dębskiego, z którego wynika, że ten teren jest narażony na osuwanie się mas ziemnych, oczywiście przy niesprzyjających warunkach hydrometeorologicznych, a więc po jakichś większych opadach może być po prostu przy braku odwodnienia ten teren zagrożony.
Zdaniem pani Józefy i geologa sytuację mógłby poprawić przepust pod drogą, a zaleganie na tym terenie wód opadowych może być niebezpieczne.
Na pewno nie jest to korzystne dla, tutaj dla tej yy, nieruchomości i jakby ten odpływ był, no to na pewno byłby lepiej i bezpiecznie tutaj dla pani.
Samotna kobieta boi się o bezpieczeństwo swoje i domu, w którym mieszka.
Ja tu zginę na tej górce. Zjadę na dół razem z tym domem i będę mieszkać pod brzegiem.
Pani Józefa zwracała się o pomoc w tej sprawie do gminy Dębica oraz do Zarządu Dróg Powiatowych w Dębicy. W obu urzędach usłyszała, że nie może liczyć na pomoc, bo nie dysponuje aktem własności domu, w którym mieszka. Jego właścicielką była ciotka, którą pani Józefa opiekowała się do śmierci krewnej. Z władzami gminy i zarządu dróg spotkaliśmy się na miejscu w Zawadzie.
Jeżeli chodzi o kwestię pomocy, to tutaj właśnie głównie to prawo dysponowania gruntem jest przeszkodą, gdyż no nie da się komuś pomóc, jeżeli ktoś tym gruntem nie dysponuje, prawda? To tak jakby osoba najmująca lokal czy najmująca mieszkanie chciała ten lokal sprzedać, no też nie ma prawa. Co prawda zamieszkuje, ale nie ma prawa go sprzedać czy w jakimś szerszym zakresie dysponować. Oczywiście nie pozostawialiśmy tego bez odzewu. Tutaj wielokrotnie z biegłym meliorantem byliśmy, teren obserwowaliśmy, zwłaszcza po większych opadach, opadach deszczu. Mimo że jest, jak widzimy, tam zagłębienie, to nigdy nie zaobserwowaliśmy, żeby tam tworzyły się zastoiska wody.
Jak mówią władze gminy, jeśli pani Józefa miałaby akt własności domu, to przy okazji na przykład budowy chodnika przy drodze powiatowej można by wybudować dojście do posesji, w której mieszka.
Potencjalni spadkobiercy, bo nie wiemy w tym momencie, kto faktycznie odziedziczy ten grunt, no mogliby mieć roszczenia w stosunku do inwestora, no w tym przypadku Zarządu Dróg Powiatowych. Także no proszę zrozumieć też drugą stronę.
Wyrównanie terenu, który przylega do drogi powiatowej tak, żeby nie gromadziła się tam woda, także wymaga zdaniem urzędników uregulowania spraw własności działki.
Była taka propozycja, skłanialiśmy się ku temu, jednak że pani nie była właścicielem tego terenu, no to żeśmy po prostu zdecydowali, że nie będziemy wchodzić i tutaj jakiejś tam pomocy świadczyć.
Czy urzędnicy, odmawiając pomocy pani Józefie, właściwie interpretują prawo? O komentarz poprosiłam profesora, profesora Czesława Kłaka z Wyższej Szkoły Prawa i Administracji w Rzeszowie.
Przede wszystkim trzeba stwierdzić, że pani jest posiadaczem tej nieruchomości, w związku z tym faktycznie nią włada od lat. Ponosi należności publiczno-prawne z tym związane i tutaj gmina nie ma żadnych wątpliwości, pobierając tego typu należności. Rzeczywiście, jeżeli pani nie figuruje w księdze wieczystej jako właściciel, to nie ma tytułu polegającego na własności tej nieruchomości. Ale to nie jest negatywna przesłanka do tego, aby nie wykonać niezbędnych prac. Jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku. Dojście do nieruchomości, dojazd do nieruchomości powinno być już standardem i jest w wielu miejscach standardem. Tłumaczenie się, że nie można tutaj wesprzeć mieszkańca tylko i wyłącznie dlatego, że nie jest on właścicielem, a komuś mogłoby się to w przyszłości nie podobać, moim zdaniem jest absurdalne.
Pracownicy Kliniki Prawa działającej przy Wyższej Szkole Prawa i Administracji zobowiązali się pomóc pani, pani Józefie w sporządzeniu wniosku o przeprowadzenie postępowania spadkowego. Za kilka lat mieszkanka Zawady może też ubiegać się o nabycie nieruchomości poprzez zasiedzenie.
To wszystko na dzisiaj. Czekam na kolejne sygnały w ważnych dla Państwa sprawach.
Bardzo dziękuję. To były interwencje aktualności Karolina Bik-Niezgoda, a my zmieniamy temat. Kapituła Nagrody imienia księdza biskupa Romana Andrzejewskiego przyznała nagrodę za rok dwa tysiące szesnasty księdzu prałatowi Kazimierzowi Kaczorowi, długoletniemu proboszczowi parafii w Haczowie. To kapłan i społecznik najdłużej sprawujący w Polsce funkcję diecezjalnego duszpasterza rolników, ale nie tylko.
Jest takie powiedzenie, że pycha z nieba spycha, więc nie chciałbym tutaj sobie jakichś szczególnych zasług przypisywać, ale dwie sprawy. Sprawa materialna, kościół, przed którym się znajdujemy, zabytkowy kościół w Haczowie, uratowany dla potomnych i wpis jego na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Uważam to za wielkie, nie tylko moja zasługa, ale wszystkich, którzy mi pomagali. I druga sprawa, z woli księdza arcybiskupa Józefa Michalika, byłem przewodniczącym komitetu przygotowującego wizytę Ojca Świętego w Krośnie i koronacja cudownej figury Matki Bożej Piety w Kro-, z Haczowa i Jaślisk i Wielkich Oczu uważam też za wielkie osiągnięcie to duchowe.
Gratulujemy. Muzeum Narodowe Ziemi Przemyskiej po raz pierwszy pokazało dziś swój nowy nabytek, widok z Dubrownika, obraz Mariana Strońskiego. To zakup niezwykły, bo internetową akcję zbierania pieniędzy na ten cel wsparło ponad sto osób. W ciągu dwóch miesięcy udało się zebrać ponad siedem i pół tysiąca złotych.
Każdy, kto chciał wesprzeć akcję, mógł to zrobić za pośrednictwem portalu polak potrafi kropka p l. To pierwsza w Polsce tego typu zbiórka pieniędzy na zakup eksponatu organizowana bezpośrednio przez placówkę muzealną. Muzeum w Przemyślu bardzo zależało na widoku z Dubrownika, bo to jedna z nielicznych prac, które ocalały z pożaru warszawskiej pracowni artysty. Przemyskie Muzeum stara się uratować to, co zostało. Kupuje jego prace, pamiątki oraz akcesoria artystyczne. W dwa tysiące piętnastym roku w Przemyślu otwarto wystawę poświęconą życiu i twórczości Strońskiego. Widok z Dubrownika to obraz, który został namalowany podczas podróży artysty na Półwysep Bałkański w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Na wystawie będzie można go oglądać już od jutra.
Na koniec sport. Mieleccy piłkarze ręczni po wielkich emocjach przegrali mecz z gdańskim Wybrzeżem dwadzieścia pięć do dwudziestu siedmiu. Stal prowadziła przez niemal cały pojedynek, ale końcówka spotkania należała do rywali.
Stal pozostaje bez zwycięstwa już od czterdziestu dni, a starcie z Wybrzeżem powinna była rozstrzygnąć na swoją korzyść. Raz, że gdańszczanie na pewno byli rywalem w zasięgu mieleckiej siódemki, dwa, że stalowcy prowadzili niemal przez cały pojedynek. Przewaga gospodarzy nie była wielka, ale pięć trafień to już solidna zaliczka. Siedem minut przed końcem Stal po dłuższym okresie bez strzelonej bramki roztrwoniła przewagę, a do remisu po dwadzieścia trzy doprowadził eks-mielczanin Damian Kostrzewa. W nerwowej końcówce rywale byli skuteczniejsi. Stal przegrała dwadzieścia pięć do dwudziestu siedmiu.
Zaważyły sytuacje na pewno takie, które Krzysiu na przykład nam obronił.
I, i kołowy drużyny z Gdańska dołapywał i dorzucał. To, to są bramki tak zwane druga, druga szansa i to, to podcina skrzydła.
Wybrzeże w Mielcu zaliczyło już piątą wygraną w sezonie.
Jesteśmy młodą drużyną i y, każdy punkt dla nas jest y, podwójnie drogi, że tak powiem. I, i każdy punkt buduje tą drużynę coraz bardziej, a ja szczerze wierzę w tych chłopaków.
Stal w dziewięciu meczach poniosła osiem porażek. Szanse na play-off są znikome.
Przed nami zimna noc, mglisty poranek i chłodny, a miejscami deszczowy piątek. Szczegóły już za chwilę Anna Sabat, a ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.